Nie?
No już spokojnie.
Cześć! O Jezu, jaka jestem spocona.
Spociłaś się?
Serio? Nie widzę.
Coś ty jej zrobił.
Baśka też taka kiedyś wyszła z przyczepy.
Tupałam, w ogóle była w takim stresie, koń strasznie zimno.
Kiedyś z Santosa wiozłem do Czernichowa, to przywiozłem całego konia mokrego.
Jezu, zimno!
Ale ładny boks ma.
Cześć, Sysza!
Patrz, ile słomy jest.
Jem.
Kochanie, no tak!
Uuu, spokój, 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 spokój.
Hosia! Cześć, Rybciu!
A patrzcie, w boksach jest
Spokój, spokój.
Cześć, Rybciu!
trawa i sianko.
Boże, jak tam pięknie.
Nie mam więcej okularów, więc może... Cześć, kochanie. Cześć! No.
Na pole ją puścimy.
Nie zjadłaś siadać?
Ruda na pole!
Na pole, dobra.
Boks ma ostatni po prawej stronie.
O Boże.
Znaczy ostatni wolny, znaczy ten z końmi wszystkimi. Tu na, na ten, na ten mały padok, co wszystkie stoją na początku.
Chyba.
Czy tylko mi jest tak zimno?
Nie, zimno jest.
Czekaj, mi się udało.
Zapali się powoli razem z drzwiami, ja już trzymam.
To genialna scena.
Ty też, ty się też cofasz, też się cofasz.
Zobacz sobie na prześwit.
No ja tam byłam. Dzień dobry.
Stój przed, o, pójdziesz też za nami.
Dzień dobry.
Przesuń. Uuu.
Boże.
O ja!
Wiedziałam. Wiedziałam. O, o. Cześć, Szyszka, to twój nowy dom.
Jezus się Boże, jaka
Boi.
Jaka spocona.
mokra. Jak się
Widusia.
To jest Natalia, twoja nowa ciocia.
trzęsie.
Widusia.
Na razie to ona ma stres.
<laughs> Jezus. No.
Ona respektuje pastucha?
Respektuję pastucha, ona się zna z hajfą bardzo dobrze. Można, może dostać hajfę na wybieg?
Może dostać.